Rewitalizacja linii kolejowej 369 Śrem-Czempiń znalazła się wśród projektów z dofinansowaniem w ramach programu Kolej Plus. W środę rząd ogłosił zwiększenie budżetu do 11 miliardów złotych, dzięki czemu w całym kraju zrealizowane zostaną 34 projekty. Licząca 21 km linia kolejowa Śrem-Czempiń miałaby zostać uruchomiona do 2028 roku. Docelowo w ciągu doby kursować ma 12 par bezpośrednich pociągów pomiędzy Śremem a Poznaniem.
Projekt finalny to oczywiście będzie kolej elektryczna, bo innej możliwości, jeżeli te linie mają być obsługiwane ze środków unijnych, a będą ze środków unijnych, to tylko i wyłącznie wchodzi w grę kolej elektryczna, to jest jakby jedno. W Śremie elementem końcowym będzie Park and Ride, który zlokalizowany jest przy dworcu autobusowym w Śremie, gdzie 2 lata temu, przypomnę, żeśmy ze środków unijnych zainwestowali tam sporą kwotę i są bezpłatne miejsca parkingowe i tam znajdzie się też nietradycyjny dworzec kolejowy, tylko po prostu przystanek, który będzie obsługiwał kolej, szybką kolej. Termin, czas dojazdu to jest w granicach 50 minut bezpośrednio na dworzec Poznań Centrum. Przewiduje się, że będzie wstępnie 5 przystanków, 2 na terenie gminy Śrem, 2 na terenie gminy Brodnica, 1 na terenie gminy Czempiń, ale to jeszcze trwają ustalenia.
Składy mają poruszać się z maksymalną prędkością 120 km na godzinę. W ramach rewitalizacji liczba przejazdów drogowo-kolejowych na 21-kilometrowym szlaku ma zostać ograniczona do niezbędnego minimum. Wiąże się to z budową nowych dróg dojazdowych i przesunięciem drogi wojewódzkiej w Psarskim, Szymanowie i Manieczkach oraz pomiędzy Grabianowem a Ogieniewem. Koszt wszystkich tych prac jest szacowany na około 350 milionów złotych. Udział samorządów województwa wielkopolskiego oraz gminy Śrem i być może innych samorządów leżących wzdłuż linii wyniesie 50 milionów złotych. Docelowo pomiędzy Śremem a Poznaniem miałyby kursować 24 i, co ważne, bezpośrednie pociągi w ciągu doby.